Mercedes zupełnie inaczej wyobrażał sobie początek tego sezonu, ale Toto Wolff uspokaja i ma dużo nadziei. Lewis Hamilton jest trochę podirytowany, a George Russell jest w stanie poświęcić część sezonu, aby w przyszłości zdobywać sukcesy. Wraz z rozpoczęciem nowego sezonu wszyscy mieliśmy nadzieję, że w czołówce będzie trwać ostra walka i że do Red Bulla dołączy Ferrari, albo raczej, że utrzyma tą swoją nie najgorszą formę z zeszłego roku, że Mercedes upora się z brakiem tych sekcji bocznych i że ich koncepcja w końcu zacznie działać tak, jak powinna. Aston Martin dał nam bardzo dużo nadziei podczas testów zimowych, że dołączy do tej walki i faktycznie tak też się stało. Jak wyglądało Grand Prix Bahrajnu, to każdy widział. Red Bull tak naprawdę zmiażdżył całą stawkę i pod koniec wyścigu mogli spokojnie oszczędzać swój bolid tak, aby po prostu dowieść dublet do mety. Ferrari musi się uporać ze swoimi problemami technicznymi, dlatego że jest szansa, że już w Arabii Saudyjskiej Charles Leclerc dostanie karę za wymianę poszczególnych elementów. Aston Martin na pewno będzie musiał włożyć bardzo, bardzo dużo pracy w to, żeby rozwijać konsekwentnie tą swoją nową koncepcję bolidu, ten swój Red Bullowy zielony bolid, tak aby dogonić mistrzów świata. Ale tą ekipą, która ma chyba najwięcej pracy do wykonania, jest właśnie Mercedes, dlatego że ta koncepcja braku sidepodów, braku sekcji bocznych wydaje się zupełnie nietrafiona. No i trzeba teraz podjąć właściwe decyzje dotyczące tego, jak dalej będzie rozwijany Mercedes. Nie jestem pewien, czy limity budżetowe są ograniczeniem w pozycji, w której się znajdujemy, ale musimy zdecydować, w którym kierunku idziemy i włożyć w to wszystkie nasze zasoby. Cały czas rozwijamy samochód. Pytanie tylko, który samochód? To, co Aston Martin był w stanie osiągnąć, jest dobrą inspiracją, ponieważ wrócili do walki, a mieli dwie sekundy straty do drugiego najszybszego zespołu. Tak to to Wolff mówił już na spokojnie po tym pierwszym weekendzie wyścigowym i można z tego wyczytać trochę takiego powiewu optymizmu, trochę uspokojenia, że okej, nie trafiliśmy, za dużo czasu poświęciliśmy na ten poprzedni bolid, no i teraz trzeba podjąć te właściwe decyzje, co robimy dalej. <laughs> No i faktycznie, co tu dużo mówić, trzeba podjąć te właściwe decyzje, bo wbrew temu, co mówi Toto Wolff, że limity budżetowe nie są jakimś dużym ograniczeniem, no to jednak są. Mercedes pomimo wielkich funduszy nie jest w stanie po prostu przekroczyć tego regulaminowego zapisu, który mówi o tym, że zespoły po prostu nie mogą wydać więcej niż określona w regulaminie kwota. Oznacza to tyle, że skoro już Mercedes wydał część pieniędzy na obecny bolid, no to tych pieniędzy po prostu w tym roku do wydania jest już mniej, więc część pieniędzy jest przepalona w związku z tym, że prawdopodobnie będą chcieli zająć się zupełnie nowym bolidem, a więc wszystkie te dane, które zebrali dotyczące bolidu bez sekcji bocznych, można tak naprawdę wyrzucić do kosza na śmieci. Naturalnie, prawdopodobnie Mercedes ma już też jakieś informacje dotyczące tego, co będą chcieli zrobić w nowym bolidzie, a więc nie jest tak, że startują od zera.
Ale w dalszym ciągu ta korelacja danych pomiędzy wszystkimi pomiarami w tunelach aerodynamicznych, w C F D, we wszystkich symulacjach, a tym, co się dzieje na torze, no na to po prostu potrzeba czasu i tego nie da się przeskoczyć. Zespoły w trakcie testów w Bahrajnie wielokrotnie podkreślały, że najważniejsze jest właśnie zbudowanie tej korelacji, czyli po prostu stworzenie powiązania pomiędzy samochodem, który jeździ po torze, a tym, co mają w danych statystycznych, w danych, które wyciągają ze symulacji. Taka jest perspektywa Toto Wolffa. On uspokaja, mówi, że cały czas będą pracowali i będą podejmowali decyzje. No i miejmy nadzieję, że wkrótce w wynikach zobaczymy, albo i w ogóle po samym wyglądzie samochodu, jakie te decyzje zostały podjęte i nad czym teraz będą pracować i jak ten zespół będzie się rozwijać. Toto jako szef zespołu oczywiście waży słowa i jest bardzo spokojny wobec tej całej sytuacji, pomimo że bezpośrednio po zakończeniu Grand Prix no taki spokojny nie był. Natomiast kierowcy, nic dziwnego, mogą być trochę sfrustrowani. Nie chcę za dużo mówić, musimy cały czas pracować. Wiemy, że nie jesteśmy tam, gdzie powinniśmy. Wiemy też, że to nie jest właściwy samochód. To trudne, ale cały czas muszę próbować i być pozytywny, mieć głowę podniesioną do góry i motywować chłopaków. Próbuję być tym pozytywnym światłem dla nich i zdobyć najwięcej punktów, ile mogę. Lewis Hamilton chyba trochę ze sobą walczy, bo myślę, że jest naprawdę bardzo, bardzo wkurzony, dlatego że w jednym z podcastów B B C przyznawał, że zespół nie słuchał się jego porad dotyczących tego, w którą stronę bolid powinien być rozwijany. Oczywiście nie wiemy, czy chodzi o to, że Lewis być może już po pierwszym wyścigu w zeszłym roku mówił o tym, że ten, ta koncepcja Zero Side Pod, nie, słuchajcie, nie idziemy w to. Tego się prawdopodobnie w tym momencie nie dowiemy, ale myślę, że wszyscy czujecie to, że Lewis jest lekko podirytowany. No nic w tym dziwnego. Chciałby zdobyć ósmy tytuł mistrzowski, no a tak naprawdę w tym momencie nie ma na to szans, bo perspektywa jest po prostu słaba. Prawdopodobnie w Arabii Saudyjskiej Mercedes nadal nie będzie się spisywał tak dobrze, jakby tego chcieli. Ba, Formuła jeden wyliczyła, że w Bahrajnie w tempie wyścigowym Mercedes tracił do Red Bulla około ośmiu dziesiątych sekundy. To jest naprawdę przepaść. Ale być może, skoro w zespole są już zgodni, że trzeba inaczej rozwijać samochód, że trzeba zostawić ten brak sekcji bocznych już gdzieś daleko, daleko za sobą i zająć się nowym samochodem, który będzie raczej bardziej przypominał to, jak wygląda chociażby Red Bull, to znając potęgę Mercedesa, jeżeli chodzi o wszystkie prace analityczne, prace rozwojowe, jest faktycznie szansa, że w dalszych częściach sezonu Mercedes Nie wiem, czy wróci do gry, ale będzie silniejszy niż jest w tym momencie i ta strata do Red Bulla będzie zmniejszona i przynajmniej będą w stanie trochę nawiązać jakiejkolwiek walki, a nie gdzieś odstawać i być po prostu tak naprawdę drugorzędnym zespołem, który nawet specjalnie nie może liczyć na podia. Lewis Hamilton zdaje sobie sprawę z tego, że nie jest najmłodszym kierowcą i już ma naprawdę mało czasu na to, żeby wywalczyć jeszcze jakieś wielkie sukcesy w tym sporcie. Za to George Russell jest świadomy, że tak naprawdę jeszcze cała kariera przed nim i to dopiero drugi jego sezon w Mercedesie, więc jeżeli teraz ten zespół zbierze się do kupy, za przeproszeniem, i zacznie działać tak, jak powinien, to może z zespołem osiągnąć jeszcze wiele, wiele dobrego. Jeżeli będziemy chcieli poświęcić kilka wyścigów, część sezonu, żeby mieć szansę doprowadzić nasz samochód do walki, to nawet jeżeli to będzie druga część sezonu, a nawet przyszły rok, to jest to coś, co powinniśmy zrobić, ponieważ jesteśmy daleko z tyłu. Poświęcić kilka wyścigów, poświęcić część sezonu. George zdaje sobie sprawę z tego, że w tym momencie nie są w dobrej pozycji i że po prostu nic nie ugrają z tym, co obecnie mają. George zdaje sobie sprawę z tego, że nawet jeżeli będzie musiał poczekać jeden, dwa sezony na to, żeby Mercedes znów był w mistrzowskiej formie i znów mógł walczyć o zwycięstwa, to on nadal będzie w tym zespole, o ile oczywiście będzie dowoził wyniki, a co na razie mu się udaje. To jest trudny czas dla wszystkich fanów Mercedesa, ale uspokajam. Myślę, że jeżeli faktycznie podejmą te kluczowe decyzje dotyczące dalszego rozwoju bolidu, to jest szansa na to, że z tymi wszystkimi możliwościami, które ma ten zespół, z umiejętnościami rozwijania bolidu, że faktycznie może się tak zdarzyć, że Mercedes wróci do walki szybciej, niż by nam się to wszystkim mogło wydawać. Zobaczymy też, co przyniosą najbliższe wyścigi, dlatego że Bahrajn jest bardzo specyficznym torem, co już na pewno słyszeliście u innych dziennikarzy na innych kanałach i też podczas transmisji. Ale Arabia Saudyjska to zupełnie inna historia. Później mamy Melbourne, też będzie się działo zupełnie, zupełnie coś innego, dlatego że specyfika tego toru jest inna niż dwóch poprzednich. Więc to, jak będzie wyglądał ten prawdziwy układ sił i tak naprawdę jak daleko Mercedes jest za wszystkimi, dowiemy się dopiero za kilka tygodni. Niemniej na pewno to jest ten moment, w którym Toto Wolff i spółka muszą podjąć decyzję, co dalej robić z tą konstrukcją i w którą stronę iść, dlatego że koncepcja bez sekcji bocznych ewidentnie się nie sprawdziła. Jestem ciekaw, czy Wy jeszcze wierzycie w Mercedesa, czy cały czas kibicujecie tej ekipie i jak myślicie, czy uda się George'owi albo Lewisowi zahaczyć o podium w tym sezonie? Czy będą walczyć z Astonem Martinem i Ferrari? Czy uda im się wygrać w tym roku? Dajcie znać na dole w komentarzach. I tak poza tym wszystkim, bardzo się cieszę, że tutaj się spotykamy, ale prawdopodobnie z częścią z Was też się słyszałem, tudzież widziałem w trakcie testów w Bahrajnie albo w trakcie już samego Grand Prix Bahrajnu. Jak wszyscy wiecie, dołączyłem do zespołu Viaplay, więc bardzo mi miło wszystkim, którzy dołączyli do tego kanału w związku z tym, że dowiedzieli się O mojej obecności w redakcji zajmującą się Formułą jeden w tym sezonie. Bardzo mi miło, dzień dobry. Mam nadzieję, że ten kanał zacznie się trochę prężniej rozwijać. Mam trochę nowych pomysłów dotyczących tego, jak te filmy powinny wyglądać, dlatego że nie chciałbym <laughs> dublować Maćka Jermakowa, Michała Gąsiorowskiego, Bartka Budnika i Bartka Pokrzywińskiego i generalnie wszystkich twórców, którzy już tworzą dużo fantastycznych materiałów na YouTubie. Więc myślę, że tutaj raczej będziemy się spotykać przy jakichś pojedynczych tematach, pojedynczych shotach, być może przy ocenach kierowców, a nie bezpośrednio przy omawianiu całego wyścigu, dlatego że to już robią inni, robią to bardzo dobrze. Sam te filmy oglądam, więc nie chciałbym, żeby te treści się dublowały, bo jest ich po prostu naprawdę, naprawdę dużo. Ale chciałbym też tutaj istnieć, chciałbym się z Wami kontaktować, więc jeżeli podobał Wam się ten film, to tradycyjnie zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i po prostu odezwania się w komentarzach. Poznajmy się. No i oczywiście widzimy się w następnych materiałach, a także przy Grand Prix Arabii Saudyjskiej w Viaplay. Do zobaczenia.